Proszę Państwa, mamy dzisiaj przyjemność e, e, mieć wywiad z Julią Sonik. Witamy Cię, Julia. E, przypomnę tylko o, Ju- o Julii troszeczkę. E, ranking osiemdziesiąt, najwyższy około pięćdziesięciu chyba czterech. E, lat dwadzieścia trzy.
Potwierdzam.
E, gra jedenaście lat w squasha. Jest z Katowic. Studiuje zarządzanie na W S B w Chorzowie. Dru- w, grasz w drużynie S cztery S. E, I teraz największe twoje osiągnięcie z tego, co rozmawialiśmy, to jest na Mistrzostwach Polski w kategorii U piętnaście brąz. Wczoraj taka twoja duma, mówisz, żeby wygrana turnieju C. Gratulacje tego turnieju C. Grałaś z dziewczyną z Poznania. I teraz tak, powiedzmy o, powiedzmy coś, powiedzmy coś o twoich, o twoich treningach najpierw. Jak trenujesz, z kim trenujesz, kto cię zaciągnął na kort do squasha?
Ym, dobra, no to o treningach. To ogólnie teraz nie za bardzo gram w squasha, bardziej na siłownię chodzę, żeby, no, żeby się po prostu ruszać, coś ze sobą robić, ale czasami wskoczę na kort z Julią Patałą, z Bartem Nowickim, z Kajtkiem, e, z Jakubem Gogolem. E, kto mnie przy, przyciągnął na squasha? E, w sumie to mama, bo dostała jakiś bon na racquetballa, który mieścił się obok z budynku squasha. I w, weszliśmy po prostu złymi drzwiami, trafiliśmy na squasha, nie racquetballa i, i Kasia Sodo i Wojtek Sodo po prostu stwierdzili, że, że wezmą nas na squasha i nauczą, nauczą grać. No i potem rozwinęło się to tak, że zaczęłam trenować z Kamilem Kalinowskim, Julia też doszła i juniorzy z Sosnowca, no i tak właśnie, tak właśnie w sumie zaczęło się to, że grałam w, w juniorach, no i gram w sumie dalej. Nie w juniorach. <laughs>
Dziękujemy, dziękujemy Kasi Sodo, miała niedawno urodziny. Wszystkiego najlepszego, Kasia. Julia, powiedz mi, studiujesz zarządzanie. Jak ci idzie na tych studiach? Jak łączysz studia? Czy to jest problem, czy nie? Bo z tego, co wspomniałaś, niedużo trenujesz na razie, z tego, ze względu na studia?
Ym, nie, raczej bardziej mentalnie yy, nie chcę trenować, bo zawsze się wkurzałam na korcie, więc nie chcę się jeszcze bardziej denerwować i stresować, więc na razie podchodzę do tego tak na, na chillku. Yy, dlatego też w sumie wczoraj jakby, no po prostu grałam dla fanu, a nie grałam, żeby, że na pewno muszę wygrać ten, ten, ten turniej i myślę, że dlatego też jakby go wygrałam, bo się nie spinałam. Ale nie, jakby studiuję zaocznie, więc to nie jest dla mnie problem. Pracuję też w, w restauracji, pomagam w, w klubie squasha, więc trochę, trochę się dzieje, ale łączę to ze studiami i daję radę.
E, możesz zareklamować swoją restaurację, <laughs> gdzie cię można zobaczyć.
E, tak, to zapraszam do w punkt w Katowicach koło dworca. <laughs>
Świetnie, dzięki. E, powiedz mi twoje największe osiągnięcie w życiu, nie tylko squashowe. Jak ci, jak ci się wydaje, co uważasz za twoim, twój biggest achievement?
E, no, pierwsze, co mi przychodzi do głowy, to wygrana w takim konkursie Odyseja Umysłu. To jest konkurs kreatywny ogólnie, tam jest połączenie rzeczy technicznych i rzeczy właśnie kreatywnych, bo trzeba stworzyć rozwiązanie do tak jakby problemu i przedstawić to w jakiś taki sposób śmieszny, no po prostu zrobić przedstawienie. I najpierw wygraliśmy z, z drużyną w Katowicach śląskie regionalne jakby mistrzostwa, później w, w Polsce wygraliśmy tą główną imprezę w Gdyni i tym samym dostaliśmy się do Stanów, do, do Chicago, do Michigan wręcz na mistrzostwa jakby świata. Tam zajęliśmy chyba dwunaste miejsce, ale bardziej chodziło nam o fun niż już w tych Stanach, niż jakieś wygranie faktycznie tego, bo jednak no są tam lepsze drużyny i po prostu lecieliśmy, lecieliśmy no dla fanu, lecieliśmy, żeby zobaczyć Stany i lecieliśmy, żeby przeżyć jakąś przygodę i też, też cała jakby otoczka do tego była też fajna, bo zrobiliśmy turniej squasha, żeby pozbierać pieniądze na, na wyjazd, zrobiliśmy wyprzedaż do tego garażową, dużo osób też nam pomogło, więc, więc cała jakaś taka organizacja też, też była fanem dla nas.
Czyli masz taki bardziej umysł artystyczny, kreatywny, jak byś to nazwała?
Myślę, że kreatywny tak, artystyczny no nie wiem, ale myślę, że jestem osobą kreatywną i też lubię to wykorzystywać i mam zawsze dużo <laughs> pomysłów na wszystko.
E, świetnie. E, co jeszcze?
Co jeszcze?
Julia. Julia, myślę, że e, co, co moglibyśmy zrobić, albo co, e, co by ci pomogło do tego, żeby wrócić na kort na treningi?
Ojejku. <laughs> No w sensie myślę, że teraz, teraz jest coraz jakby lepiej, bo jest taka ekipa jakby, która, w którą się wspieramy w, w Squashoku. No i właśnie tak jest Kuba Gogol, jest Julia, jest Bart, jest, jest Kajtek, z którymi zawsze można pograć, zawsze można napisać do nich i dosłownie w pięć minut będą w klubie. E, tak samo w Esforesie jakby jestem w drużynie, więc też wszyscy się tam wspieramy i czy napiszę do, do Łukasza, czy do dziewczyn, to zawsze, zawsze zagrają, zawsze nam wymyślą coś, żebyśmy tylko weszły na kort i żeby nas powspierać, więc myślę, że już jest lepsza droga do, do tego grania niż do niegrania, więc...
E, ja kibicuję ci, żebyś wróciła na kort. Miejmy nadzieję, że ten wywiad trochę da ci inspirację do tego, bo masz dużo atutów, masz dużo fajnych rzeczy, które mogłyby ci pomóc w tym, żeby wspinać się po tej, po tej drabinie. Chciałaś nas, chciałaś wszystkich zaprosić gdzieś. Zaproś.
Tak, chciałam wszystkich zaprosić squashowych i niesquashowych na turniej A w Katowicach, który będzie za miesiąc w, w Squashoku, czternasty, piętnasty, szesnasty. Mam nadzieję, że wszyscy przyjedziecie, bo E, w- Używam wszystkich moich kreatywnych myśli i wszystkiego, żeby ten turniej wyszedł, wyszedł dobrze i razem z właśnie Julią, Bartem i jeszcze Mateuszem staramy się, żeby jak najlepiej e, ten ostatni turniej przebiegł i żeby wszyscy byli przygotowani do mistrzostw.
Bardzo dziękuję, bardzo dziękuję, Julia, za wywiad. E, Świetny wywiad. Życzymy Ci powodzenia. A jeszcze na koniec. The biggest dream.
Ojejku. E, No to w sumie chciałabym wrócić do squasha i... No i w sumie być w kadrze, no co no. <laughs> No.
Ja myślę, że jakby jeżeli wrócisz na kort, to myślę, że to nie będzie trudne. Dziękuję Ci bardzo.
Dziękuję bardzo.